At oh three hundred this morning, T D R S picked up an automated navigation system broadcasted at two-minute intervals in Neptune orbit.
O godzinie trzeciej dziś rano odebrano sygnał systemu samosterującego, nadawany w dwuminutowych odstępach z orbity Neptuna.
This is incredible.
To niesamowite.
The Event Horizon.
To ukryty wymiar.
She's come back.
Wrócił.
The Event Horizon combination of a secret government project to create a spacecraft capable of faster than light.
Ukryty wymiar to kryptonim tajnego rządowego programu naukowego, którego celem było stworzenie statku poruszającego się z prędkością większą od prędkości światła.
The ship doesn't really go faster than light. What it does is it creates a dimensional gateway that allows us to jump instantaneously from one point of the universe to another light years away.
Opracowano sposób otwierania okna między wymiarami. W ten sposób statek mógł w jednej chwili przenosić się z jednego krańca wszechświata na drugi.
Where's she been for the last seven years?
Gdzie był przez ostatnie siedem lat? Tego właśnie mamy się dowiedzieć.
That's what we're here to find out. After seven years in deep space,
Po siedmiu latach w kosmosie.
There were eighteen people on board this ship when it disappeared.
Na pokładzie było osiemnaście osób, wszystkie zniknęły bez śladu.
I want them all accounted for. Opening outer door.
Rozpoczynamy otwieranie śluzy.
it came back abandoned.
Statek wrócił bez załogi. Znaleźliście kogoś?
Negative.
Nie. To jeden wielki cmentarz.
This place is a tomb.
But it didn't come back alone.
Ale nie pusty. Turner? Mam kłopoty.
This ship has been beyond the boundaries of our universe.
Przekroczył granicę naszego wszechświata.
Who knows where it's been and what it's brought back with it.
Nie wiadomo, gdzie był, ani co przywiózł z powrotem.
The ship is reacting to us, and the reactions are getting stronger.
Ten statek reaguje na nas i to coraz silniej.
What are you telling me, that this ship is alive?
Próbujesz mi powiedzieć, że ten statek żyje?
I have such
Pokażę wam prawdziwe cuda.
to show you.
Boże,
It knows my
zna moje tajemnice, moje lęki.
It knows my fears.
Uciekajcie stamtąd.
You can't leave.
Nie uciekniesz.
She won't let you.
Nie pozwoli ci.
God help us.
Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Ukryty wymiar.